Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i jak już widzicie po tytule, przychodzę do Was z testem gorącej nowości, a mianowicie palety Abstrakcja, która powstała we współpracy Marty Doncellity z Glamshopem. Jest to paletka dziewiątka, paletka, którą znajdziecie właśnie na stronie GlamShopu w cenie 119 zł. No i w środku znajduje się 9 cieni. I już Wam pokazuję te cienie. W ogóle tak, jeśli chciałabym się odnieść do grafiki. Bardzo podoba mi się grafika, jest ładna, podobają mi się te złocenia, podoba mi się nazwa, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Jeśli chodzi o wnętrze palety, pokażę Wam je tak, ponieważ mam tutaj jeden uszkodzony cień, ale już leci do mnie cień nieuszkodzony z GlamShopu, za co bardzo dziękuję. GlamShop ma super obsługę klienta i reklamację, więc miałam opcję wybrania sobie nowej palety, to musiałabym odesłać, albo pojedynczego cienia. Doszłam do wniosku, że po prostu poproszę o ten cień i wygląda ona tak. Zaraz zobaczycie przebitki i zobaczycie ją z bliska. No i mamy tutaj dedykację, że mam nadzieję, że otwierając tą paletę masz w głowie, podoba mi się, czyli to, co Marta mówi bardzo często. Dziękuję Wam, moim widzom, za ciągłą miłość i wiarę we mnie. Teraz oddaję Wam cząstkę siebie, buziaki Marta. Więc dzisiaj wykonamy sobie tą paletą makijaż. Jak widzicie, twarz już mam gotową, brwi również, więc przechodzimy od razu do rzeczy. Jak widzicie, nie ma tutaj cienia, który posłużyłby nam za cień na całe załamanie, więc do tego celu użyję sobie cienia Ideał. On jest taki troszeczkę brązowy. W ogóle paleta jest tekturowa. Paleta jest tekturowa, więc jedyne, czego mi brakuje, to lusterko, więc sobie tutaj pożyczę od innej palety. Mam korektor na powiekach i jedziemy. Ok, tak wygląda cień Ideał na powiece. Teraz przyciemnię sobie zewnętrzny kącik tym cieniem Aloha, czyli tym, i nałożę go sobie w zewnętrzny kącik. Zrobimy takie kocie oko. Troszeczkę mnie frustruje, że nie mam tego lusterka, no ale dobra, damy radę. Cienie są bardzo dobrze napigmentowane. Wyszło mi coś takiego. Dość intensywny, ale zrobiłam sobie tutaj taką kreskę i przeciągnęłam tylko w zewnętrznym kąciku.
Powiem Wam, że nigdy nie miałam cieni z Glam Shopu, mam tylko jeden turbopigment, którego rzadko używam. I muszę Wam powiedzieć, że tak, pigmentacja jest spoko, choć trzeba dokładać, wiecie, za jednym razem to nie jest zbudowane za jednym razem. Ale muszę przyznać, że bardzo dobrze się blendują. Naprawdę blendują się super, więc to na pewno takie moje pierwsze wrażenia. Chodzi o maty, bo tylko maty teraz stosuję, no bo turbopigment to oczywiście inna konsystencja. I teraz tak, margaretkę, czyli ten cień, dam sobie na środek powieki i w wewnętrzny kącik i dalej sobie będę blendować, bo tego królewicz jest bardzo ciemny, a ja też nie chcę takiego ciemnego tego makijażu zrobić. A chciałabym sobie zrobić cut crease. O, ten jest bardzo ładny. Więc pewnie wyjdzie coś takiego właśnie ciepłego, czerwono-pomarańczowego. Czyli w sumie jak zawsze. Ale nie, powiem Wam szczerze, że blendują się super. Tego królewicza, czyli tego fioletu, nałożę sobie jednak tutaj na załamanie, ale bardzo delikatnie sobie po prostu rozblenduję, żeby zrobić sobie taką chmurkę koloru, żeby ten makijaż był taki trochę bardziej 3D. I oczywiście użyję do niego takiego bardzo puchatego pędzelka, żeby sobie tutaj nie narobić krzywdy. Wewnętrzny kącik bardziej precyzyjnym pędzelkiem użyję sobie właśnie tego cienia Nala, który mi się tutaj rozsypał, czyli tej musztardki, i zaznaczę sobie wewnętrzny kącik. To sprawi, że będę miała bardziej rozjaśnioną tą okolicę i będzie to wyglądało naprawdę ciekawie. Zrobiłam sobie cut crease i powiem Wam szczerze, że bardzo podoba mi się to, co widzę w obiektywie. Te cienie naprawdę super się między sobą blendują. Tematy są naprawdę fajne i jak widzicie, no wygląda to zacnie. Wszystko między sobą ładnie się, właśnie tak jak wspomniałam, blenduje, ładnie jedno w drugie wchodzi, jestem zadowolona. I teraz przyszedł czas na błysk, żeby tą górną powiekę dokończyć. I jako błysk wybiorę sobie Omk Omk, <laughs> czyli coś, co zawsze mówi Marta, tutaj ten błyszczący cień, a na wewnętrzny, jego dam na środek, a na wewnętrzny kącik dam cień Apollo, czyli takie złotko. I oba te cienie to turbopigmenty. Postaram się je nałożyć przy pomocy pędzelka, ale pewnie większość wklepię palcem.
I co? Nakładamy. Turbopigmenty też, jeśli nie wiecie, one mają taką konsystencję, że są bardzo miałkie i mięciutkie, więc uważajcie na nie. No ale dają błysk. Postaram się dać tylko właśnie w miejscu, gdzie mam mój korektor, żeby reszta jednak była matowa. Przybliżę się. Patrzcie. No. Jest ładnie. I tak prezentuje się oko. Bardzo mi się podoba. Powiem Wam, że ten cień Omk Omk, jak i ten Apollo, one mają złote tony, jakby złotą bazę i jak w opakowaniu ten Omk Omk wygląda troszeczkę na różowy, tak jak widzicie na powiece, one tak nie bardzo się różnią. W wewnętrznym mam Apollo, a na środku Omk Omk. Powiedziałabym, że różnica jest bardzo delikatna, a nie zmienia to jednak faktu, że powieka wygląda bardzo ładnie, ale została nam jeszcze dolna powieka. I na dolną powiekę nałożę sobie margaretkę, czyli to, co nakładałam sobie w wewnętrzny kącik, już Wam pokazuję, czyli ten cień. Sorry, że tak pokazuję na opak, ale naprawdę tutaj boję się o ten cień Nala, że mi wyleci, bo jest naprawdę w stanie, no, takim jakim jest. I tym pędzelkiem sobie zaznaczę dolną powiekę. A precyzyjnym pędzelkiem, którym nakładałam tą musztardkę wewnętrzny kącik, nałożę ten fiolet najciemniejszy, czyli Królewicza, zaraz przy linii rzęs, żeby jeszcze to spojrzenie było bardziej zaznaczone. I pojadę sobie tylko do połowy powieki. I jadę zaraz przy linii rzęs. Cieniem Nala rozjaśnię sobie jeszcze tak jak na górnej powiece, na dolnej powiece tutaj wewnętrzny kącik. No a cieniem, który nazywa się Błysk, to nie jest pigment, turbopigment, to jest taki błyszczący cień, powiedziałabym, że bardziej satynowy. Nałożę go właśnie na ten pomarańcz, żeby sobie tutaj rozświetlić wewnętrzny kącik. No i tak prezentuje się makijaż. Ja teraz sobie wytuszuję rzęsy, być może dokleję jeszcze kępki, no i wrócę do Was już z efektem końcowym. Słuchajcie, makijaż gotowy, tak prezentuje się w całości. Jeśli mam być szczera, to ta paleta, tu mam opakowanie, ta paleta jest super. Bardzo mi się podoba. Bardzo chciałabym jeszcze raz pogratulować Marcie, bo wyszło jej naprawdę coś fajnego. Jak widzicie, makijaż jest intensywny, ale nie za intensywny. No jest przeładny.
Co do Glam Shopu, jestem w ciężkim szoku, jak dobrze rozcierają się i jak dobrze blendują się maty, więc to nie jest na pewno ostatnia paleta albo ani też ostatnie cienie z Glam Shopu. Bardzo chciałabym sobie te dziewiątki kupić, tam są cztery, tam choruję nad brązowy cukier i morelowe, więc jeśli będzie jakaś na nie promka, to myślę, że na pewno się na nie skuszę po tej palecie, w której już mi się właśnie ta nala wysypała. Będzie trzeba ją pozbierać. Bardzo się cieszę, że ją mam i bardzo gratuluję jeszcze raz Marcie właśnie współpracy. Cienie blendują się super, wyglądają bardzo ładnie. Te turbopigmenty również znakomicie się sprawdzają. Możecie je nakładać zarówno pędzlem, jak i palcem, co jest bardzo ważne, bo wiecie, że niektóre błyski przy pomocy pędzla w ogóle się nie przenoszą. To jest jakaś abstrakcja, jak właśnie nazwa tej palety, a tutaj tego nie ma. Jakość jest naprawdę fajna, więc jeśli zastanawiacie się jeszcze nad tą paletą, to nie zastanawiajcie się, tylko ją kupujcie. Ja jeszcze poluję na ten rozświetlacz, ponieważ kiedy zamawiałam paletę, rozświetlacz był już niedostępny, więc czekam, aż rozświetlacz będzie dostępny i na pewno sobie go też zakupię. Dajcie mi znać, czy w ogóle macie jakieś palety z Glam Shopu, albo cienie, albo jakieś inne produkty, które możecie mi polecić. Bardzo Was proszę o polecenie, o recenzję, a ja Wam teraz już bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Postaram się jeszcze nagrać jedną propozycję tą paletą. Może będzie to propozycja bardziej jeszcze dzienna, tak jak w przypadku Makeup Revolution. Dajcie mi koniecznie znać. A ja tymczasem się z Wami żegnam. Pa, pa!